What's up? Jest poniedziałek, ja jestem w domu, bo już nie mam zamiaru iść do szkoły, bo kończę ją w piątek. Mam zakończenie w piątek, więc uważam, że to będzie ciekawy weekly vlog z tego, że już nie będę miała tej szkoły i zobaczycie moją reakcję na to, że marzenia się jednak spełniają i że można skończyć szkołę i nigdy do niej nie wrócić. Teraz było moje marzenie przez całe życie i ono się spełnia. Jestem bardzo zadowolona. Mamy dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia. No, zobaczycie. Mam do nagrania ten film, jeszcze jeden film i jeszcze jeden film. I nie wiem, czy dzisiaj nie pojadę do Warszawy, bo jakby ja szkołę... Czekajcie, w sumie usiądziemy i pogadamy. Standardowa miejscowa na pogadanie. Nic nowego. U mnie teraz mega dużo rzeczy się zmienia ogólnie, bo jak mówiłam, kończę szkołę w piątek. Moją edukację koniec. Basta, już mam dość. Więc się bardzo cieszę. I w piątek po zajęciach, bo mam ostatnie zajęcie takie do dyplomu, jakby do koncertu dyplomowego na scenie. I wtedy jadę do Warszawy i wracam w poniedziałek. I zastanawiam się, czy dzisiaj tego jeszcze nie zrobić, bo jechać do Warszawy. No bo nie chcę mi się tutaj siedzieć, bo bym siedziała po prostu 2 dni w domu, nic nie robiła. Znaczy uczyła się oczywiście. Ale no nie chce mi się tak, nie chce mi się. Po co mam tutaj siedzieć? Ja mogę siedzieć w Warszawie. Po prostu dla mnie jakoś bardziej przyjemniej. Więc chyba może pojadę. No ale zobacz, czy jest w ogóle pociąg o takiej porze, bo kończę zajęcia jakoś 21 może. I wrócimy wtedy na czwartek. Więc będziecie ze mną w tej pięknej drodze. To będzie mój chyba ulubiony weekly vlog, bo naprawdę moje marzenie się spełnia odnośnie skończenia szkoły. Moim marzeniem zawsze było skończenie szkoły i nie wracanie do niej nigdy w życiu. Więc mi się to udało. Prawie. Ciężko było, naprawdę ciężko było. Już myślałam, że nie da się tego zrobić, ale jednak się udało. Więc się jaram. Nie, właśnie odnośnie tego, że dużo się rzeczy u mnie w życiu zmienia. Bo zmienia się. I jak za 2 tygodnie mam maturę, nie boję się tego w ogóle. I od razu się przeprowadzam do Warszawy. Marzenie z dzieciństwa też kolejne spełnione, bo zawsze chciałam mieszkać w Warszawie i nie chciałam mieszkać w Białymstoku, bo Białystok to jest... Nic tutaj nie ma, nic, absolutnie nic tutaj nie ma. Więc się cieszę, jeszcze będę mieszkała z Kubą, czyli z moim chłopakiem. Więc to jest poważna decyzja, to jest poważna decyzja, tak? Oczekujcie vloga z przeprowadzki, ze wszystkiego, z kupowania jakichś rzeczy, hauli.
Everything. Ciekawy, ciekawy okres w moim życiu, naprawdę. Ja się bardziej cieszę na to i się tym stresuję niż maturą. Więc I'm just chilling right now, okay? No. I to tyle w sumie. I idę nagrywać TikToki. Pozdro. Yo. To jest mój fit na teraz. Właśnie się przebrałam, bo w moim domu jest tak zimno, że się nie da w niczym chodzić. Już wszystko, co miałam tak naprawdę. Zostało mi zmontowanie filmu, który już jest na kanale, bo ten będzie później. Yeah. Możecie oglądać śmiało. Mam nadzieję, że wam się podoba taki, bo to jest nowy film. Takiego jeszcze nie było. I and yeah, have fun watching this. I idziemy robić makaron. Wam jedną historię, znaczy fun fact o mnie, że na przykład ja bardzo rzadko otwieram kurierom. Jakby do mnie przychodzą paczki, dużo paczek przychodzi do mnie. Zazwyczaj jest to paczkomat, ale kurier też się zdarzy. I po prostu bardzo się boję otwierać tych drzwi. Bardzo się boję tego otwierać. And yeah, i dzisiaj na przykład taka sytuacja, że ktoś dzwoni do mnie do drzwi. Ja mam takie, o, nikogo się tutaj nie spodziewam. Więc jakby żadnej paczki nie dostanę, ani nic, jakby, znaczy są chyba w trakcie realizacji te paczki. Ale jeszcze jakby nie dostałam powiadomienia, że wysłano lub coś w tym stylu. I nagle słyszę ding dong. Ja sobie, o. Yeah. I patrzę przez mój monitoring. Nieznany mi kurier, nieznany mi człowiek. I myślę sobie, nie. Bo też byłam ubrana w piżamę i no wiecie, co nieco było widać, więc myślę sobie, że nie otworzę. I on dzwonił dwa razy, dwa razy do mnie dzwonił, a mój dzwonek jest taki głośny. Ja sobie myślę, o. I najlepsze jest to, że jakiś sąsiad jechał w tą stronę i zaczął rozmawiać z tym gościem. I słuchaj, tak właśnie, otworzył okno w samochodzie, trochę pogadał, tak dosłownie jakieś sekundę, zapytał się chyba, czy coś potrzebuje pan, czy coś w tym stylu. I on powiedział, że chyba nie. I tam sąsiad pojechał i on też wsiadł i pojechał. I to nie wyglądało jak kurier. Jakby normalni sąsiedzi nie pytają kuriera, czy wszystko okej. I mogę przestać gadać i robić makaron. Standardzik, czyli zawsze jest to spaghetti carbonara. I to nie jest, że tylko to umiem zrobić. Tylko po prostu ja tylko to chcę jeść. Nic więcej. To jest mega dziwne. I dziwne jest to, że w moim domu nie jest zimno, a jest koniec kwietnia. Jest mi bardzo zimno. Dajcie mi wakacje i lato. Idę robić dalej.
Jest prawie 18, ja mam na 18, ups, ja mam na 18 na korki z matmy. Fit się prezentuje tak. Ogólnie ostatnio lubiłam chodzić w czapkach, więc chodzimy w czapkach, tym bardziej, że pada. No. I później jeszcze jedziemy, fun fact, jedziemy na stepowanie, na step, bo mam we wtorek koncert galowy w mojej szkole baletowej. Już taki wiecie, że podsumowując, tańczymy wszystko i tańczymy też step, bo też miałam w szkole stepowanie. Więc idziemy stepować i uczyć się matematyki do tego. Wiecie, w Młocinach postawili nową zjeżdżalnię. Mniej więcej, nie mogę tego przybliżyć, tutaj jest to. <laughs> Więc tam i dzisiaj przetestujemy ją. W końcu nie ma kolejki, więc ją... Ona jest taka duża.
Ja na pewno. Rekord w ogóle to jest 3 sekundy, ja nie wiem, jak to zjechał.
Więc tym będziemy zjeżdżać. To jest trochę, trochę wysoko, to jest.
Hania będzie zjeżdżać, nie ja.
Jednak nie zjechałam, bo mam lęk wysokości. Przykro mi, widzowie, naprawdę. Ja trochę zapomniałam, że mam ten lęk. Jak patrzę, że to jest nad przepaścią, to zrezygnowałam po prostu z tego challenge'u.
150 polubień i Hania zjeżdża tą zjeżdżalnią.
Możemy się tak umówić, niech będzie. Zrobiliśmy zakupy i idziemy do domu. Idziemy jeść.
Państwa, jeżeli zgadniecie, ile litrów jest w tych 6 butelkach wody.
Jakie zagadki dajesz?
<laughs> Dobra, no to.
<laughs> Robimy teraz maskę. Patrzcie na moją twarz. Jest o wiele lepiej. Ale nie chwalę, nie chwalę, bo zaraz będzie tragedia. Więc ta maska leży tutaj już jakiś x czasu, więc czas to nałożyć w końcu. Mam nadzieję, że nie pogorszy mi stanu mojej twarzy. Uwielbiam moje piżamy tutaj po prostu, bo nie mam swojej piżamy. Jak się przeprowadzę tutaj, to kupię sobie po prostu jakąś fajną. Teraz to jest po prostu bluzka Kuby jakaś. Nigdy tej maski nie używałam. So we will see.
O, sorry. Się cieszyłem, że nie mam
Lodówki. Boże, cudowne uczucie.
Nagrywasz?
Mhm.
Ale do takiego różowego.
Wstawię. Trochę na szyję. Nie wiem, skąd ta maska jest. Nie pamiętam, gdzie ją kupiłam. Pewnie w jakimś Rossmannie czy coś w tym stylu. Ekstra z awokado, odżywcza i regenerująca skórę. Getting sexy, getting sexy. Właśnie film mi się ładuje. Mam nadzieję, że się załadował, bo tutaj jest lepszy internet niż u mnie w domu. Więc może będzie git. Więc oglądać ten film to już jest pewnie polecajki kwietnia lub coś w tym stylu. Więc możecie zerknąć i zobaczyć. Kochani, idziemy przetestować
Orange chicken.
Orange Chicken, który widzieliśmy na rolce na Instagramie i jedliśmy takie podobne w Gdańsku czy w Sopocie?
Tak.
W Gdańsku i były przepyszne, ale te będą chyba raczej lepsze.
Najlepsze orange chicken, jakie jadłem, to są Panda Express. One są tylko chyba w LA, jak mi się wydaje.
No ale tutaj nie ma takich rzeczy, więc idziemy przetestować restaurację jakąś.
Ale jak mam być szczery, to wyglądało identycznie jak właśnie w tej Panda Express, więc tak dawno tego nie jadłem, że musimy to spróbować.
Właśnie i wszystko wam pokażemy i przetestujemy dla was.
Wiecie jak to... Jeju, Korea!
Wiecie, widzowie, to jest tam. Tam się na górę wchodzi. Nice.
Proszę Państwa, ja zamówiłem spicy <laughs> chicken.
Ja jakieś serowe. Zobaczymy. Mam nadzieję, że moje będą lepsze od jego. To jest kurczak serowy, a tu macie ryż. I on ma ostre i też ma ryż.
Proszę Państwa, jak się prezentuje kurczak, jest to wersja ostra. Polecam, polecam każdemu.
Ja też polecam, mega dobry jest. I ten też. Pyszny.
Pyszny.
Ocenka tej miejscówki, bo już skończyliśmy jeść.
Duże porcje, widzowie, że bierzemy jeszcze na wynos, tam zostawiliśmy na wynos, bo już nie daliśmy rady po prostu zjeść, a dużo nam tak naprawdę zostało, nie wiem, z jakieś 10 kurczaków.
No.
I za naszą dwójkę wyszło jakieś 110 zł, więc uważam, że to jest przystępna cena.
Nie jest źle, zawsze mogło być gorzej.
Nie dość, że się najesz, to jeszcze ci zostaje.
No, a ryżu... Jak jedziecie we dwoje, to mi się wydaje, że jeden ryż na pół jest git.
No. Jeden.
I
Senka, 8 na 10.
ja nawet 9 na 10, bo jest mega ładnie, mega ładnie było.
No dobra, dziewiątka. Tutaj.
Właśnie. Tak, idziemy dalej.
To jest duże, na pewno to idziemy.
Wracamy do Białegostoku. Nie fajnie ani trochę. Jest mi przykro.
Mandaty rozdają obok nas.
Cześć.
Tu i temu na do...
A wiem, widziałam, robili zdjęcia.
A mi też?
Yo, what's up, kochani? Ja jestem w Białymstoku już. O Jezu, ale kurz tutaj lata. Mamy paczuszkę. Nigdy tutaj nie otwieram chyba paczki, wiecie? Więc to będzie pierwszy raz, jak otwieram paczkę. Paczuszka z Redkiem. Dziękuję bardzo, dziękuję NYC. Macie ze mną pierwszą paczkę, taką a la Mega Beauty. I nigdy takiej paczki nie miałam, więc mega się cieszę, mega się cieszę. Więc patrzcie. I to jest w ogóle kuracja jakaś, taka wiecie, do włosów. Że tutaj macie szampon, jakiś nabłyszczacz, odżywkę i te, wiecie, do termoochrona czy coś w stylu, żeby układać te włosy, więc mega się jaram. Patrzcie, jak to ładnie przyszło. Dziękuję jeszcze raz bardzo za paczkę i dziękuję, bo to dzięki wam. I love you. No i dzięki mojej pracy, którą wykonuję, tak. Idziemy testować teraz, w tym momencie. <laughs> Czy ja ostatni raz idę do szkoły? Jak ja wyglądam? Idę do szkoły o takiej porze, jak w jakiś wyrzutek społeczny na polu. Tak, ale jak ja wyglądam?
Te studniówki chyba mi się najbardziej podobają.
Dobra. O Boże.
A trzeba pod ten.
Morsi. Kur.
Podpis. Nie! W sumie, a bez kitu, ona specjalnie
Kończymy szkołę, pa.
Pa, hej.
zrobiła.
Pokaż się.
Karta absolwenta.
Sala 215, bo nigdy nas tam nie było. Odliczania do matury.
Nie ma niestety.
Wiecie co?
Idziemy do pana trenera.
Pietrzyńska przewidziała wszystko, przewidziała.
Elo. Ostatni raz tutaj, ostatni.
Reunion rocznika 2005-2004.
Wychodzimy ze szkoły z Ulą, ostatni raz.
Wychodzimy, to jest mój ostatni raz, oprócz matur.
Ostatni raz dziękujemy. Koniec, wychodzimy.
Bye, ostatni raz z tej szkoły wychodzimy, pa!
Pięknie, pa, miło było, miło było, cześć, pa.
Cześć! Przepraszam, wcale tutaj nie było miło.
Nie było.
Przepraszam też moje klucze.
Nie, mi jest smutno.
Mi też jest.
Mi nie, cześć.
Ej, no weź. Czekaj na refren!
Pozdrawiamy.
Nie, to była klasa A i my zdałyśmy nawet na pierwsze zadanie, które było mega pojebane.
O co chodzi? Ty wiesz, o co chodzi? Nie, ja nie mam pojęcia, o co chodzi. I nikt nie rozumiał tego. Yo, jestem już w domu. Się tak cieszę i tak jaram, bo jutro jest koniec roku. Znaczy w sumie już dzisiaj skończyłam. Dzisiaj ostatni raz byłam w szkole. I mam do pokazania wam jedną paczkę. Dostałam kolejną paczkę i jest to paczka od Erborian. Erborian, tak. I dostałam od nich dwa korektory. Jeden jest ciemniejszy, drugi jest jaśniejszy. Jest to koreańska marka. Bo ja uwielbiam koreańskie kosmetyki i w ogóle pielęgnacja jest najlepsza. Jestem ciekawa, bo nigdy ich nie miałam i to są porządne kosmetyki. To już są porządne kosmetyki po prostu. Ja ich nie używam, więc zobaczymy. Ale bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, naprawdę. Dostałam jeszcze od nich, ups, Taki gratisik. Takie małe gąbeczki. Mega słodkie. Jestem tak wdzięczna, Boże. Dziękuję bardzo za paczuszkę. I zaraz jadę na polski, bo matura tuż tuż. Hi. Ten naszyjnik mało co mnie nie dusi w nocy po prostu. Jest godzina 6:30 i ogarnijcie się za mną na najszczęśliwszy dzień w moim życiu i po prostu spełnienie mojego marzenia, czyli skończenie szkoły. Ja się cieszę, zawsze o tym marzyłam, żeby skończyć szkołę. I tak się właśnie dzieje, więc zajebiście. Bardzo długo na to czekałam, bardzo długo, naprawdę ja nie lubiłam swojej szkoły. Jest ciężka. I to po prostu na tyle, co powiem o niej, bo nie chcę o niej rozmawiać po prostu. I w ogóle mam to na 8:15, o 8:30 się zaczyna wszystko takie w ogóle w filharmonii. Nie wiem, po prostu chcę wejść, zabrać to świadectwo i sobie wyjść. Autentycznie. Kupiłam sobie wczoraj nowy SPF z Revoxa. Kiedyś go miałam, mi się wydaje, że się rolował. On to tak denerwuje, jak coś się roluje. Cześć, kochani!
Hej!
Koniec roku, bardzo się jaramy.
Kończymy szkołę.
Yes! Idziemy, idziemy.
Ale będziesz miała materiał.
Pasek będzie na
Dupie.
Mela może...
Bip test, bip!
Jupi! Być cokolwiek znaczyć. Bo! Już teraz nie! Bo cały czas szpiki zahaczają o ten...
Dziecko, uspokój się, kochanie.
Nie dam rady, bo dzisiaj mam taka emocjonowana jestem, że i tak chcę się płakać.
Kochana, kochana, niunia.
Jeszcze ja koło ciebie i Dominiki siedziałam, która płakała.
Jedziemy.
Tam, gdzie masz swój świat. Możemy iść. To już jest koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic.
Kochani moje, mój fit się prezentuje tak. Idziemy teraz na miasto z okazji tego, że właśnie skończyliśmy szkołę z moją klasą i tak się jaram, że tak się odjebałam, jak szczur na otwarcie kanału. Jeszcze muszę zrobić usta i lecimy. Może Kuba dzisiaj jeszcze przyjedzie. Tego jeszcze nie wiem na końca, bo on sam tego nie wie. Czym robię usta? Z paletki cieni. Ciemnym brązowym, tylko konturówkę jakby wiecie.
I później przezroczysty błyszczyk. We go at the party. Ale się jaram. Jestem szczęśliwa z tego powodu, że naprawdę wytrwałam. Szczerze mówiąc wam, było tragicznie. Naprawdę było tragicznie. Ja nie dość, że miałam dwie szkoły. Nie jestem zdolna zbytnio do nauki takiej, wiecie, ogólnej w szkole i bardzo mnie męczyła ta szkoła i niektórzy nauczyciele bardzo mnie męczyli. Ale cieszę się, że zdałam. Idziemy na miasto.
Ja żyję. Ale teraz!